Dzień dobry, Mareczku. Dziś przypada 42 rok Twoich urodzin, prawda? Od urodzin. Z tego powodu życzymy Ci długich lat życia w zdrowiu, osiągania wszystkiego, co sobie zażyczysz, zdrowia dobrego, radości i zawsze miłości wszystkich, którzy są wokół ciebie.
Babcia.
Kochany Mareczku, z okazji urodzin pragnę Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia. W tym mieści się zdrowie, pomoc Boża, pomoc od Matki Najświętszej, bo ona jest matką całego świata. Kochaj się tym, co jest miłe, co jest piękne, co służy drugiemu człowiekowi. No i miłości od dzieci własnych, od Kasi, Ani, przepraszam, od Ani, bo to Kasia i Ania razem.
Żony Ani.
Bo masz bardzo miłą żonę, bardzo ją kochamy również. Z Panem Bogiem.